Mówiłaś o tej weryfikacji i cały czas podkreślasz tę weryfikację. Jak wy to robicie? Bo tu jest jakiś chyba system.
Tak, my mamy swój system, który przez lata wypracowaliśmy i doskonalimy go ciągle. My robimy weryfikację trzystopniową, czyli po pierwsze sprawdzenie tożsamości najemcy, bo zdarza się czasami, że ktoś się pod najemcę może podszywać i mamy nieważną umowę najmu, więc nie możemy z nią zrobić już absolutnie później nic, żadnej windykacji, nic. Kolejnym krokiem takim bardzo, bardzo ważnym, do którego przykładamy dużą tutaj uwagę, to jest weryfikacja wypłacalności najemcy. Ale nie tylko pytanie, ile zarabia, tylko my sprawdzamy, gdzie on pracuje, jakie są jego źródła dochodów. My sprawdzamy, czy on nie ma długów. Sprawdzamy na przykład w Krajowym Rejestrze Długów. Na to musimy mieć zgodę najemcy. To jest bardzo ważne. My jak to wprowadziliśmy około 10 lat temu, to naprawdę ten odsetek niepłacących najemców nam spadł drastycznie. Sama prośba o zgodę na weryfikację odsiewała sporo osób, bo wiedzieli na przykład, że długi tutaj są jakieś. No i trzeci taki stopień to jest sprawdzenie, czy najemca jest jakoś specjalnie chroniony przez ustawę o ochronie praw lokatorów. No bo tutaj też my patrzymy pod kątem weryfikacji nie tylko na to, czy najemca jest wiarygodny, ale też robimy tą weryfikację po to, żeby wiedzieć, czy musimy dodatkowo jakiś najem zabezpieczyć. I ten trzeci krok najczęściej nam też już właśnie dużo pokazuje, czy musimy dodatkowo jakieś środki tutaj zastosować, czy po prostu idziemy standardowym, klasycznym najem.